Siema, witam dnia kolejnego. Dzisiaj jedziemy do Nowego Jorku, ale do Central Parku, bo tam nas jeszcze nie było. Odwiedzimy sobie główne dwa miejsca takie, myślę, gdzie był nagrywany Kevin Sam w Nowym Jorku.
Oh shit. Here we go again.
Oh.
Kiedy słyszy alarmu dźwięk,
Put it on video, so when we go on a fire, put it on, talk to the people on the fire.
Yeah?
These are the lights.
gotów jest ratunek nieść.
Can I see? So heavy.
Problem masz, do sama dzwoń, poda ci pomocną dłoń. Więc nie ma się co bać, na straży stoi sam, spokojnie możesz spać, bo czuwa sam, ma odwagę jak lew.
Wow. Oh shit.
Jest tam, gdzie dzieje się źle.
Wow.
Strażak sam.
Oh. <laughs>
See how right there? These are the walkies.
Muszę sobie kupić szalik, bo jest strasznie zimno mi tutaj, a nie mam nic, żadnego szalika, więc liczę, że coś znajdę, takiego fajny jakiś, nie wiem, I love New York, to by było fajne. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje, ale jest taki tłok na mieście, że to jest wow, naprawdę. Strasznie dużo aut, ludzi. Dzisiaj jest full. A my idziemy teraz tutaj. A, to jest sklep po prostu. Ja myślałem, że to jest jakiś wielki gift shop, coś takiego. No nic, przejdziemy, zobaczymy. SpongeBob! No i dobra, jednak coś tu jest. Idziemy zaraz do niego. Ej, jestem w świecie SpongeBoba, nie? Świat SpongeBoba. Mały ja popłakałby się ze szczęścia tutaj. Teraz jesteśmy w sklepie Microsofta. Widziałem coś bardzo fajnego na górze. Patrz, normalnie sobie w Fortnite można grać tutaj. Taka strefa wspólna do grania. Fajne. Jaki mają ping? Zero pingu. Tu jest jakaś fajna strefa Minecraft, to zaraz idę. To jest strefa Forzy, idziemy sobie pojeździć zaraz. Tam jest strefa FIFA, tu jest strefa Fortnite. Wow. I to wszystko w centrum Manhattanu tak naprawdę. Gucci w Trump Tower.
Strasznie dużo złota i ozdób świątecznych tutaj jest. Ale ładnie, fajnie to wygląda. Ale to jest wielkie tutaj, nie? Chore. Wiecie to, że taka czapeczka zwykła kosztuje 40 dolarów? Jaki wielki.
And now, everybody subscribe and like.
Jakie to jest wielkie. O wow, ale ładnie. Za mną macie mega ładny widok. Teraz idziemy do Central Parku. I zobaczcie, jak to wygląda cudownie. Wow. Plaza Nowy Jork. W tym miejscu był kręcony Kevin sam w Nowym Jorku. Pamiętacie, jak tam wlazł? Na kartę rodziców? Fajnie to widzieć. Witamy Central Park. Wchodzimy, tu jest wejście. Czy tu trzeba płacić za wejście? A nie, dobra, informacja. Już myślałem. A tu jest w ogóle ten najpopularniejszy i najwyższy budynek, apartamentowiec. Piękny widok jest z niego. Wrzucę wam teraz film.
This is the penthouse at Central Park Tower.
Szkoda, że jest taka brzydka pogoda i tak ponuro. Pomyślę, że tu na wiosnę, w lecie, jak tak wszystko jest zakwitnięte ładnie, to to musi być przepięknie, nie? Bo teraz jest taki mega ponury klimat. Śnieg chociażby dodał trochę tego. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. A teraz wam wrzucę parę przebitek z tego miejsca. Ciekawe mnie te kamienie wszystkie tutaj. To jest jakby naturalne czy nie? Bo wygląda tak pół na pół. W centrum jest taka zabudowa. Nagle takie głazy wielkie. No ciekawe. Jeśli myślicie, że w Polsce lodowiska są napchane i się nie da jeździć, to zobaczcie, jak wygląda lodowisko w Central Parku. A teraz pingwiny z Madagaskaru. Gdzie jest Rico? Gdzie jest Szeregowy? Gdzie jest Kowalski? Gdzie oni są? Te pingwiny się tak ślizgały, tak leciały tu, hop. I ten tak leciały. I tu jest ich baza. I ciekawe, czy jest w środku. Ja bym tam wlazł. Wiewiórka. A tutaj chyba było to, co Kevin spotkał początkowo tą panią z gołębiami. I uciekał od niej. To chyba gdzieś tutaj było, bo kojarzę ten most, jak przez niego biegł. Coś takiego.
Merry Christmas.
Kevin! Merry Christmas!
I got something for you.
Teraz pójdziemy sobie coś zjeść. I idziemy do Bill's Burger, tam gdzie byliśmy już raz. Cudowne burgery tam mają. Chętnie zjem go raz jeszcze, bo są naprawdę super. A jestem dość głodny.
Jestem w sześciopiętrowym Nike Store. Także idziemy sobie zobaczyć, co tu jest. Mega fajnie to wygląda. Ej, on jest wysoki, ale nic takiego tutaj nie ma. Te piętra są strasznie małe i takie upchane tu jest. Myślałem, że lepiej to będzie wyglądać, tak szczerze mówiąc. No zobaczcie. To nie jest spore. Zmiana planów, jednak maczek. Zamówiłem dokładnie to samo co wczoraj. No tak. To jest bardzo dobre, tanie, a no. No i teraz zestaw macie w pełnej okazałości. Dr Pepper, nuggetsy, McChicken i frytki. Zobaczmy te nuggetsy. Ha, takie słodkie małe. No, zajadam i lecimy na pociąg. Zjedzone. Idziemy na Grand Central i z Grand Central pociąg do Tarrytown. Ale jeszcze szybkiego donata w Dunkin' Donuts sobie weźmiemy na drogę. O tak, tego. Cudowny. Track 32. Stoi w nas pociąg, czeka na nas. Mam dość śmiesznego i fajnego side questa teraz. Musimy zrobić pranie. Pierwszy raz idę zrobić pranie sobie na kampusie. Nie mam pojęcia, jak to się robi generalnie. Może być ciekawie, także chodźcie ze mną. Ale zanim pranie, to łyczek malinowej Arizony. Możemy jechać. Znaczy lecieć, pranie robić. Dobra, chyba rozkminiłem. Musiałem doładować jakby na swoją kartę z kampusu kasę. Doładowałem i teraz ją chyba muszę wsadzić tutaj. Hop. I powinno działać. Działaj. No i dupa, idę rozkminiać dalej, bo nie działa. Czekaj, paskiem tak. I czemu nie działa? Dobra, działa. Teraz ten. Normal. I co? No i start, tak? I lecimy, start. Speed Queen, to jest chyba szybko. Ale nie wiem, jak to zmieni. Dobra, lecimy start. 30 minut to się będzie prało? Nie no, nie gadaj. <gasps> Nie dałem tego płynu. O kurde. To jest płyn? Aha, tylko tu nic nie ma. Dobra, no i trudno. Ja pierdzielę. Dobra, ważne, że się jakkolwiek to wypierze, nie? Następnym razem wezmę płyn. Ja mam teraz czekać 28 minut. Ja muszę kartę wziąć, żeby wejść do pokoju. Ja tu mogę wyjąć, czy nie?
O, mogę. Aha. No i jest dupa. Nie, no jest git. Okej, dobra, już się bałem, nie? Mam swoją kartę, let's go. Wracam za 28 minut, potem będzie suszenie i let's go. Teraz idę montować film. Minęło pół godziny, idziemy zobaczyć, jak status naszego prania i dajemy teraz do suszarki. Nie nagrywałem, bo dużo osób, ale ogarnięte. Teraz wszystko jest do suszarki wsadzone i czekamy 65 minut. To jest 23 prawie, a ja jutro mam na 8:30 lekcję. Dobra, błagam, żeby się wyprało to już. I która to była moja pralka? Ósemka, ta, tu. Let's go. Misja zaliczona. Ja chcę suszarkę. O, gorąco. Ostatecznie misja udana. Mam swoje pranie, możemy lecieć do spania. Ja się z wami żegnam. Dzięki za dzisiaj. Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się. Hej.